Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku z Pet Simulator 99. Te odcineczki to będą takie gameplaye, bo nie mam naprawdę tak dużo czasu, żebym mógł tutaj farmić non-stop, więc no zaczynamy. Wybrałem sobie dwa pety, które mogłem sobie wybrać na początku. I chwila, teraz co się dzieje? Chwila, jeżeli ja stoję na mapce, znaczy na tym polu, i ludzie zbierają wkoło mnie, to ja też dostaję, tak? O, tak, dobra, teraz widzę. No pełno złota tutaj jest, pełno diamentów, dobra. Nie grałem w Pet Simulator X wcześniej za bardzo, chyba raz tam zagrałem, więc za bardzo tutaj nie ogarniam tej gry, ale dojdziemy do tego, dojdziemy. Widzę, że jakąś nagrodę dostałem. W sumie czemu ja tu schodzę? Postoję tutaj, niech to tutaj się farmi. Coś dostałem, dostałem diamenty, okej. Dobra, tutaj muszę trzy jajka jakieś ogarnąć, więc jajka tam są, dobra, sobie tutaj zbiorę co nieco i lecimy. O, tutaj diamenty leżą, dobra, fajnie. O, ile petów, ale mają mnóstwo petów, fajnie. Po ile tutaj są te peciki? 150, dobra, biorę ten lepszy od razu. A co tam, otwieramy. Dobra, widzę, że trzeba... Co tutaj jest? Okej, tu są te podstawowe. Dobra, oby pieska trafił. Trafię pieska? Nie, znowu królik. I jeszcze jedno muszę otworzyć. Dobra, mamy trzy króliki i... Okej, same się zakładają. Dobra, bardzo ładnie. Dobra, tutaj zdobyłem zadanie. Przepięknie, przepięknie. I co dalej? Co teraz muszę zrobić? Aha, dobra. Tutaj jest... O, okej. <laughs> Okej, tutaj questy są z boku. No to bardzo ładnie. Chwila, tutaj diamenty się ładnie zbierają, a diamenty są potrzebne, nie? Dobra, ale idę dalej, bo mam też otworzyć nową mapkę. Nowe pole do zbierania, więc otwieramy, idziemy tutaj zbierać i dostałem dwie nagrody. Diamenty i jakaś książka. Speed, increases player speed, ok. Tutaj potki, co to jest? Temporary increases player and... Dobra, użyjmy, czemu nie? Jak mam. I tutaj książki się zakłada, dobra. To muszę odblokować. Dobra, to powoli, powoli ogarniemy. Chwilę, ja już mam tyle kasy, że mogę iść dalej. <laughs> Haha, co tutaj jest? Co to jest? Move faster. No dobrze. Nazbierałem na pierwszej mapce, z pomocą oczywiście, ale nazbierałem. No to idziemy dalej. Tutaj też ktoś zbiera, bardzo mi się to podoba. Co my tutaj mamy w ogóle? O, diamenty za darmo. Co to jest?
Jakaś noga. Shiny Relic Discovered. Okej. Coś trzeba zbierać. Dobra, 1 na 55 zebrałem, fajnie. Co tutaj teraz mamy? Diamenty mam zebrać. O, tutaj coś jest znowu do kupienia. Co to jest? Magnet. Chyba, dobra, to będzie zasięg, tak? Jak dobrze kojarzę, to będzie zasięg. Super. Super, super, super. Tutaj potki jakieś dostałem. Co dają te potki? Co dają te potki? Temporary increases damage of your pet. No używamy, a co tam? <laughs> A co tam? Używamy, lecimy dalej. Co my tutaj zbieramy? Aha, czyli tak, tutaj muszę rozwalać po prostu i zebrać diamenty. Dobra, chwilę tutaj jeszcze postoję. Widzę, że mogę już dalej. O, mam bardzo dużo tych kasy. Ha, ale diamenty tutaj są, widzę, dobra. I zdobyłem następne zadanie. Ładnie. No, tutaj jak ludzie stoją na tych mapkach, to tutaj <laughs> ładnie można zarobić i szybko. Hatch ten X. Dobra, dobra, wracam. Wracam, ale tutaj... Aj, tam jest jeszcze diament. Tam jest diament. I mamy to, dobra. I tam jest jeszcze diament. Ej. <laughs> Ej, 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 dobra. Idę, idę. Co to jest? Teleport? A, dobra, dobra, czyli jest łatwiejszy sposób, żeby wracać. Juhu! Tutaj mamy nowe jajka. Tu jest za ile? 250, tu jest 650. No, dużo mam kasy, więc poproszę też za 650. Dobra, otwórzmy 10. No, szybciocha. Klikamy E. O, Tiger. Tiger jest Tiger jest najlepszy. O, ładnie. Ładnie, mam Tigera, spoczko i lecimy. Nie wiem, ile już mam. Trzeci chyba, czwarty. Czwarty, tak jest. Jeszcze 6. Dobra, elefant. Elefant, najsłabsze. No niestety, niestety najsłabsze, ale dobra. O, parrot, okej. To jest drugi. Spoczko. O, jeszcze jeden drugi. Dobra, dobra, ile jeszcze? Jeszcze dwa. Dajcie mi jeszcze... Znowu parrot, spoko. Podobać mi się, podobać mi się. I dajcie mi... No dobra, parrot może być. Parrot może być. Znowu nagroda, pięknie. I tutaj muszę coś rozwalić. Znowu nagroda, tak, tak. Dobra, potek. Co to jest? Deskorolka. Gotta go fast. Okej, dobra, tutaj widzę diamenciki się zbierają i... <laughs> Nie no, tutaj spoko jest, jak wszyscy zbierają w koło. <laughs> Oni mają fajne pety już. O, to jest huge, nie? Dobra. Dobra, mam następne zadanie. A, i znowu 10 jajek. Okej, <laughs> wracamy.
Wracamy. Aha, mógłbym odblokować następne, to bym dostał lepsze pety, nie? Dobra, idę odblokować. Idę odblokować. Biegnę, biegnę, biegnę. Dobra, tu mamy za 8000, ja może odblokuję trochę więcej od razu, co? Polecimy do przodu, zobaczymy, co tam jest, bo teraz jestem w plecki troszkę. Jestem troszkę w plecki. Dobra, 8 tysiaków. Tu co to jest? Pet equipment. Use more pets. Dobra. Dobra. I? A, więcej petów mam. O, diamenty. Dobra. Aha, dobra, myślałem, że to diamenty kupuję. Dobra, dobra, już kumam. <laughs> Nie kupiłem więcej diamentów. O, ej. Dobra, bo ja tak idę sobie do przodu, idę i teraz widzę dopiero, że ja tu mogę klikać. Chyba w Pet Simulator X dało się klikać też? Że jak ja klikałem, to też tam zbierałem? No mówię, dużo nie grałem, więc nie jestem pewny. Dobra, tu, dobra, to są duże diamenty, więc to zbiorę, ale tam coś widzę fajnego. Tam też diamenty, diamenty się przydają, na pewno się przydają, więc warto pozbierać, nie? Lecimy, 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 lecimy. I mamy wyklikane diamenty. 120 diamentów, ładnie. Co to jest? Classic Obby, complete, co to jest? Hatch 10x. Chwilę, ja te jajka miałem zrobić. Dobra, dobra. Najpierw skoczę jajka zrobić. Tutaj diamenty jeszcze. O, tutaj jest diament. Chwila, to co to jest diament? Nie, kasa zwykła, dobra. Co tu? Coś mi wypadło. A, potki też wypadają z tych rzeczy, co tutaj zbiera. Następny diament i to duży. Tu muszę wyklikać. Szybko wyklikać! Bardzo ładnie. Tutaj, co tutaj jest? Rank, rank. Dobra, to rank. No, chwilę, ja tu mam trochę itemów nazbieranych. Co tu jest? To są moje pety. Dobra, tu już byłem. Tu coś jest. Test snack. Mhm. A, więcej coinów. Dobra, to jest... To są jakieś itemki. Dobra. Potki już widziałem. Książki. Co tutaj jest? Increase the strength. A co tutaj mamy? Nie, ja bym chciał to. Siła jest lepsza. Moim zdaniem. Dobrze, dobrze. No i lecimy naprzód. Muszę te jajka otworzyć. Przydadzą się. O, i teraz mam kolejne jajka. Przejdźmy od razu tutaj. A, to odblokuje mi wszystko. Ładnie. Dobra, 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 ale znowu 10 i tutaj może... <laughs> Może coś fajnego się trafi. Tutaj mamy 5% na tego najlepszego. O, nie mam kasy. Nie mam kasy! <laughs> Dobra, stanę tutaj na chwilę. Tutaj chłopaki mi pomogą zebrać szybko kasę. Nawet chyba tutaj diamenty też się pojawiają, czy nie? Tak, no pojawiają się. Albo nie? W sumie nie wiem, bo tutaj te woreczki z diamentami wyskakują, ale nie widzę tutaj diamentów nigdzie na ziemi.
Więc okej, dobra, widzę, że Flotar wszedł do gry i <laughs> da mi jakieś pety. <laughs> Na pewno mi da jakieś pety, okej. <laughs> Uuu, jest moc, okej, okej, dzięki Flotar. <laughs> Dobra, czyli już mam fajne petki na początek. <laughs> Podoba mi się to. Bardzo mi się to podoba. Ej, gdzie wszyscy zniknęli? Gdzie wszyscy zniknęli? Tu jest Flotar. Dobra, ja biegnę z powrotem, znaczy się dalej biegnę, bo muszę nazbierać kasę na jeszcze 5 petów, żeby odblokować to zadanie. I jeszcze diamenty muszę gdzieś tutaj zdobyć, ale skoro tutaj się to obby pojawiło, to idziemy zobaczyć, co tam jest. Dobra, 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 no łatwe. I co tutaj jest? Tu jest jakieś łezki. Zobaczmy, co to będzie. Udało się? Nie udało się. Dobra, tu może to pójdziemy w drugą stronę. <laughs> Tutaj jest uśmiech, wydaje się łatwiej, czyli to by znaczyło tyle, że z lewej strony jest łatwiej. <laughs> Ale z prawej jest chyba krócej, nie? Jak tak patrzę na tą drogę. O, dobra, to znika, czyli nie można się <laughs> zatrzymać. <laughs> O, udało się, dobra. No tam spróbuję <laughs> później, <laughs> tam spróbuję później. Na razie chcę spróbować to oby w ogóle. Co tu się dostaje? Wow, co to jest? Chromestone. Co to daje? Zaraz sprawdzę. Zaraz sprawdzę, ale jakiś mityczny coś. Jakieś mityczne coś. Chwila, gdzie to jest? Tutaj coś mam. A, co to jest? Basic Coin Jar. Okej, a co to jest? Break open, reveal a charm. Okej, dobra. Pff, nie wiem, czy to już testować, czy co. Dobra, zadanko trzeba zrobić i proszę to zebrać. Bardzo ładnie. Mamy jakąś nagrodę. O, dostałem deskę i rolkę. Deskorolkę. Voila. Aha, i zadanie się zmieniło. Okej. Dobra, o. Fajnie tą deskorolką, dobra, czyli mam przyspieszenie. Zium, zium, zium. Bardzo ładnie, podobać mi się. Podobać mi się. Okej, tutaj coś znowu mamy. Tutaj łapkę znowu znalazłem. Mam 2 na 55, co to jest? Tutaj się kupuje, dobra, a kupmy 3 potki. A to są losowe. Jeszcze jedną? A czemu nie? A czemu nie? Dobra, mogę iść dalej. O, co to jest? Co to jest? Nie wiem, co to jest, ale jest duże. Wow, jest fajny drop. Zobaczcie, tysiaka ma. Wow. Dobra, tutaj mamy troszkę tego. Tu, co to jest? A tutaj też coś wydropiło. O, i tutaj są diamenty. Dobra, dobra, mamy te diamenty, zebrałem? Chyba tak. Idziemy dalej. Tu, o, tu coś jest do kupienia. Move faster. No proszę bardzo, no jedziemy, jedziemy. Dobra, mam trochę diamentów, więc mógłbym wrócić. O, łapka.
Mógłbym wrócić po pety znowu, nie? Aha, i kasę też mam, więc mógłbym... Nie, w zasadzie nie muszę już tych petów kupować. Okej. Co tutaj jest? Egg Machine. Co to jest? Open more eggs at once. Tam, no dobra, dobra. Jedno, dwa. To będę otwierał trzy. A, dobra, cztery. <laughs> Dobra, dobra, jest git. Nazbierajmy troszkę kasy. O, zobaczcie, tutaj mi wyskoczyła jakaś skrzynia ogromna. Fajne te pety są, które Flotar mi dał, bo naprawdę dużo damage'a jest. O, znowu. Wow, zobaczcie, ile itemków mi tu wydropiło. Ja nawet nie zauważyłem, ile tego dropi. Tutaj jakaś flaga, magnet. Okej, na 5 minut. Okej, można ją postawić. No, fajnie. Sprawdzimy, co ona daje. Co tutaj? Aha, książki, książki. Co tutaj jest? Critical hit. Co to mi daje? Siła. Siła, krytyk, dobra. Dobra, ja dam krytyk. Wydaje mi się, że lepiej mieć krytyk 4% niż siłę. Tak mi się wydaje. No i dobra, i deska, okej, spoko. Idziemy dalej. Tutaj coś jest do kupienia znowu. Co to jest? Tap damage, dobra, czyli jak będę klikał, to będę to rozwalał tak ładnie. Okej, idziemy dalej, idziemy dalej. Co tutaj? Okej, diamenty. Weźcie mi te diamenty, dziękuję bardzo. Co to jest? Książeczki. Ile ja mam kasy? Biorę, co tam? Biorę, przydają się, na pewno się przydają, nie? Dobra, mam kolejne, mam wszystkie książki, które mogłem kupić. O, tu tunel. Co tu jest? Co tu jest? Aha, dobra. A, wróciłem. Okej. <laughs> Wszystko wiem, wszystko wiem. Tutaj chwilę postoimy, nazbieramy kasę. Okej, Flotar mi znowu coś chce dać. <laughs> Zobaczmy, co teraz dostanę. Zobaczmy, co to jest. Uuu, jeszcze lepsze petki. Mythicale jakieś. Czy to wszystko? Uuu, 9. Wow, dzięki Flotar. <laughs> Dzięki, to muszę miejsca dokupić. Ewidentnie muszę miejsca dokupić. O, następna skrzynka. Dobra, te petki już, zobaczcie, już latają, już tu rozwalają wszystko. Ta skrzynia, o, pęka bardzo szybko. Dobra, coś znowu wydropiłem. Skrzynię, szybko zróbmy tę skrzynię. Co jest? Znowu Flotar, no co ty? Wow! Wow! <laughs> No dobra, dzięki. 20 tysięcy diamentów. Dobra, teraz na pewno lecę kupić pety. No i jak mówiłem, tak robię, także kupujemy. Mam 20 tysiaków, zobaczcie. Nie no, wypas. <laughs> Dzięki Flotar jeszcze raz. Dobra, i mam wszystkie. Na razie. Tutaj muszę mieć rank 3. Tutaj rank 4, rank 5. Okej, wszystko kumam. Dobra, ile tutaj jest? Aha, tutaj jeszcze nie ma dalej.
Dobra. Rank 10, dobra, ogarniemy, ogarniemy, z czasem ogarniemy. Dobrze, tu coś odblokowałem, tutaj też, nawet nie patrzę na te questy teraz. Zapomniałem całkiem o tym, ale zobaczcie, co teraz za mną biega, jaka chmara. No <laughs> ja wiem, może powiecie malutko, mam więcej, ale ja dopiero zacząłem. Dopiero zacząłem. <laughs> Dobra, lecimy dalej. <laughs> Lecimy dalej. Chyba tutaj skończyłem, idziemy dalej, następna mapka. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. O, i co to jest? Co to jest? Select gold, ten pet, one gold. A, dobra, dobra, czyli tutaj zamieniamy na goldy. Co to jest? Diamenty biorę, mam jeszcze tyle kasy, mam. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, czemu nie? Mamy kasę, idziemy dalej. Tutaj nie mamy kasy, zobaczmy, co znowu dostałem. Potki i książkę. Tutaj widzę, mam questy na użycie owoców. Mam 3 owoce akurat. Co tutaj dostanę? O, już mam więcej owoców. Dobra, użyjmy raz, dwa, trzy. Użyłem 3, tak jest. I jakiś potek musimy użyć. Tego mam najwięcej, więc użyjmy tego. Pięknie, jak to ładnie teraz idzie. Co tutaj jest? O, minefield. Okej. No to zobaczmy ten minefield. Okej, dobra. Wow, ogromny jest. Aha, o, <laughs> haha, dobra, dobra, kumam. Kumam. Idziemy na zielone, na czerwonych odpadamy. Dobra, idę prosto, idę prosto. Muszę skakać? Nie muszę. Idę, idę, idę. <laughs> Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. <laughs> No co to takie łatwe? <laughs> Dobra, jest, 3, 2, 1, boom! Okej, coś znowu dostałem, jakieś flagi, jakieś książki. Widzę, że książka jest lepsza, bo jest niebieska. Ja mam białą jakąś założoną, więc zobaczmy, co my tutaj mamy teraz w tych książkach. Uj, dużo książek dostałem. O, krytyk, dobra, i ma więcej krytyka niż ta poprzednia. <laughs> Tamta miała 4%, ta ma 8%, bardzo ładnie. No i krytyk 5 razy damage. No, myślę, że to jest dobra książka. To jest bardzo dobra książka, więc tutaj no, ten krytyk, jeżeli macie jednego slota, przynajmniej moim zdaniem, to jest dobra, dobra opcja. Bo jak widzę, to wszystko, tu jest rank, dobra, czyli robiąc te zadania odblokujemy rank, dobra, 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 jak najbardziej, okej, kumam, kumam, więc wszystko jest oparte na tym rank, dobra, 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 ogarniemy, co tutaj jest? Pet, co? Pet speed, no bierzemy, <laughs> dostałem te 20 tysiaków, korzystajmy z tego, nie? <laughs> Ale te pety śmigają, <laughs> uhuhu. Znowu coś dostałem, co to jest?
Użyj owocu. Gdzie jest owocu? Owocu tego nie użyłem chyba, nie? Tak, teraz mam, a nie, może, a nie, nie użyłem. Dobra, jest fajnie, jest fajnie. Co teraz mam zrobić? Dobra, tu używamy, znowu coś dostałem, ale to szybko leci. Ale to szybko leci, dobra, i możemy lecieć dalej. O, jakaś skrzynia tu jest, dobra, skrzynię rozwalimy. I dostałem coś? Nie, ale dużo kasy dostałem, 51 za skrzynię. Uuu. Czy mi się wydawało, że tam było 51? Co to jest? Upgrade Potions. I... Aha. A, dobra, kumam. Dobra, ale to się opłaca w ogóle? Dajcie znać w komentarzu, opłaca się upgrade'owanie potek? O, zobaczcie, łapka. Ech, zobaczcie, jeszcze tutaj zgarnę diamenty i łapka tu jest. No to łapkę klikamy, mam 4 na 55, jej! Znowu jakaś nagroda, oj, use potion, znowu mogę potion użyć jakiś pierwszy level, dobra. Użyjmy potion, jak najszybciej róbmy to, róbmy to. Co to jest? Player speed. Coins, dobra, coins. Miałem to włączone? Nie wiem, czy miałem to włączone, ale już mam. Unlock new area, ok, dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, mam następne i znowu nagroda. Wii! Co teraz? Ok, tutaj damy radę, spokojnie. O, znowu potek, co tu jest? O, znowu jakieś owocki. Dobra, kupujemy, mam kasę, to kupimy. O, ładne owocki. Dobra. Dobra, kupujemy wszystko, jest kasa, jest impreza. U, tam coś zostawiłem i tam jest jeszcze diamenty, ale nie będę się wracał. O, tutaj znowu przejście. Tam nic nie widzę. Co to jest? Magnet. Bierzemy magnet, bierzemy. Znaczy wszystko bierzemy, co ja gadam. Wszystko bierzemy na spokojnie. Teraz 200 tych sztabek złota potrzebujemy, ale widzę, że jak flotar tu stoi, to to jest <laughs> sekunda <laughs> albo sekund 5. Co? Znowu coś? Halo? <laughs> Halo? Co jest grane teraz? Wow, komety. Co? A, dobra, dzięki. A co to daje? Send a comet down from the sky to the area standing in. Okej. Fajnie, dzięki. <laughs> Fajnie, dzięki. A teraz mi napisz, po co to? Chwila, odblokujmy następną. Idziemy już na następną. Co tutaj jest? Jest coś ciekawego? Tutaj nic nie widzę. Tutaj coś się świeci. Jest łapka. Dobra, mamy łapkę. Shiny pet at... A, dobra. A, czyli jak zbieramy łapki, to mamy większe szanse na shiny, czy tak jak, jeżeli dobrze to rozumiem, co? Coś tutaj znowu dostałem. Okej, jakieś boosty się skończyły. Okej. Wow, ale zobaczcie, ile dropu. Oj, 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 ile dropu. <laughs> O, tam. Dobra.
Dużo dropu. Tu też jest. Wow, zobaczcie ile kasy! Ile kasy! Lecimy dalej. 450. Ładnie. Ładnie, idziemy dalej. Co tutaj jest? Okej, staniemy tutaj na chwilę. Tutaj coś jest. Dobra, tutaj mogę iść dalej, ale chwila, chwila. Zobaczmy, co to jest. Aha, tutaj książki, dobra. Dobra, już kumam, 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 kumam jak najbardziej. Co tutaj jest? O co tu chodzi? O drops. No bierzemy, jasne, że bierzemy. Tutaj mam kupione, idziemy dalej. Zobaczmy, ile mam kasy, czy starczy, nie starczy. Co tutaj jest? Potki za darmo. Bierzemy, bierzemy! Jej, mam potki za darmo, gitarka. Tutaj bym coś musiał wydropić. Tutaj mam jakiś prezent. Co dostałem? Kasę, dobra. Dobra, Flotar mi dał te meteory i mówi, że mam tutaj kliknąć i on spadnie. Dobra, zaraz to przetestujemy. Na następnej mapce może. Skrzyneczka, tą lubimy, ona dużo dropi. Ona dużo dropi. O, i jej! Wow, ładnie. Książeczka jakaś, okej, okej. Dobra, idziemy na następną mapę i tutaj wytestujemy tego meteora, o którym Flotar mi tam pisał, którego mi dał. Dobra, co? I co? Co teraz? A, faktycznie jest. Dobra, czyli to... I już rozwalony. <laughs> Flotar ma jeszcze jednak siłę, ale dostałem coś w ogóle z tego meteora? Ja tak nie widziałem, żeby coś wypadło w ogóle. Dziwnie. Tak za szybko chyba, co? Nawet nie wiem. <laughs> Nie wiem, jak to działa. Dobra, dobra, nieważne, nieważne. Mam jeszcze dwa. Będziemy mogli jeszcze sprawdzić, nie raz, ale tutaj jest siła. Siła petów tutaj jest, więc jak najbardziej zbierzemy, bierzemy. Tutaj coś mi wydropiło, książeczka. Bardzo ładnie. O, i możemy następną mapę odblokować. Idziemy dalej, idziemy dalej. Chwila, ja tutaj się muszę skupić na... Co tutaj jest? Merchant, co ty masz? Dobra, chyba nie potrzebuję. Potrzebuję? Chyba nie. Coś mi się wydaje, że... Okej, muszę użyć 3 owocki. Raz, dwa, trzy. Obojętnie co. Okej. Przynajmniej teraz chyba jest obojętnie co, nie? O, znowu ten jar. To chyba Flotar postawił. Czy to spadło tu? Kto tu jest? A, Julka tutaj jest, dobra, czyli Julka też jest w moich znajomych, także ktoś z nich to postawił na pewno. Rozwalmy go i już odblokowałem następną mapkę, jeszcze bym musiał iść po jajka.
Dobra, szybko rozwalimy, bo tutaj dużo jest dropu z tego słoika. To jest słoik na kasę, także <laughs> przyda się. Flaga tu jest jakaś, ej, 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 Julka mi chce coś dać? <laughs> Chcesz mi coś dać? Dobra, chwilę z Julką musiałem pogadać. Nic mi nie dała! <laughs> Nic mi nie dała, ale pokazała, co ma. Fajne pety ma takie jakieś takie osiołki. Osiołki ma. Ja tak, też mam osiołki? Nie, nie mam osiołków. Ona ma takie osiołki świecące, więc bardzo fajnie. Co my tutaj mamy? Tutaj coś jest. Co to jest? Co to jest? Co tu się robi? Enroll pets to collect lot. Dobra, w sumie mam stare pety. To można coś tu dać. Chyba się nic za to nie płaci, nie? Więc dajmy tutaj coś jeszcze. Można więcej dać? Nie, nie można. Okej. Chyba nie można. Dajcie znać w komentarzach oczywiście, czy można, czy nie można. Jeszcze mam słonik. O, chyba można. Chwilę, ja... No, można. Teraz widzę, że tam mi więcej idzie. No, można, okej. <laughs> Można, ale chyba za dużo dałem, co? Nie. A, mogę tylko jednego? A, to zależy od peta chyba, co? Chyba tak, nie wiem. Zaraz sprawdzimy, ale tutaj widzę jakąś skrzynię ogromną. I co? Oj, dużo życia ma. Oj, bardzo dużo życia ma. Czy ja to dam radę? Okej, dałem radę, ale chyba Julka mi pomogła. <laughs> Chyba Julka mi pomogła. Tutaj widzę, coś się świeci, więc zerknijmy. A, łapka, tak myślałem, że tutaj się łapka świeci. Dostałem następny prezent, więc zobaczmy. Nie wiem, co tam jest, ale Julka, poczekaj chwilę, daj mi sekundę, zaraz do ciebie wracam. Idźmy na nową mapkę. Nowa mapka i w sumie wiecie co? Na tym... Wow, ja tu pływam. Ha, ja tu pływam. Chwila, tutaj jest coś do zebrania. Oj, skrzynia tam jest wielka. Aj, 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 tutaj odebrałem. Dobra, tutaj się otwarła skrzynia, zanim podeszedłem. No szkoda, szkoda, ale chwila, bo ja tam chyba coś ominąłem. Czy mi się wydaje? Ominąłem coś? Czy mi się wydaje? Chwila. Okej, tak się zakłada deskę. Czy ja tutaj coś ominąłem? Tutaj coś jest. A, widzicie. Jungle Obby. Dobra, dobra. Ja tak właśnie myślałem, bo tak zerknąłem. Coś mi tam Flotar pisał i tak myślę, chwila, chwila, ale co ty piszesz? Co ty piszesz, chłopie? Przecież tam nic nie było, a tutaj jednak, lecimy, lecimy. Co tutaj jest? Danger. Okej, już wiem czemu danger, więc spokojnie. O, coś leci? A, leci. <gasps> A, ha, ha. <laughs> Leci, wpadłem w to, dobra. Spoko, jeszcze raz, jeszcze raz lecimy, ogarniemy to spokojnie. Dobra, o, prawie wpadłem, prawie wpadłem. Czyli trzeba uważać na kule, bo mnie biją. Niech mnie kule biją!
<laughs> Dobrze, teraz słuchamy, słuchamy. Dobra, zatrzęsło się, leci kula. Leci kula. Ej, nie hamuj. Nie hamuj. Będzie następna? Nie! Wow! Udało się. <laughs> Udało się. Dobra, dobra. Wow, dobra, mamy to. Co tutaj jest? Siekiery jakieś. Siekiery, siekiery. Siekiera, siekiera. O, tam tak jest chyba najlepiej, bo widać, co się dzieje! <laughs> Jeszcze raz. Widać, co się dzieje, więc czasem się lepiej zatrzymać. <laughs> Dobra, lecimy. Lecimy jeszcze raz. Jeszcze raz, teraz musi się udać. Do 3 razy sztuka, nie? Gdzie jest ta kula? Poleciała, więc poczekam na następną. One dosyć szybko spadają, właśnie, właśnie o tym mówię. Dobra, leci następna. Okej, leć sobie, leć. I wcześniej się gdzieś tutaj zatrzymałem. O, gdzieś tutaj, więc mam nadzieję, że mnie tutaj nie Wow! Było blisko, było blisko. Dobra, tutaj skręcamy, lecimy. Mamy siekiery, mamy siekiery. I dobra, jeszcze raz się tak ustawię. Ale teraz troszkę wolniej może, co? I <laughs> dopiero teraz ładnie, ładnie, pięknie. No i troszkę trzeba było zwolnić. Jest! Mamy nagrody kolejne. Pięknie, co dostałem? Książeczki, flagę. O, diamentowa flaga. Ładnie. Także mamy kolejne nagrody. I w tym momencie, w tym pięknym momencie po tej jungle obby zakończymy dzisiejszy odcinek, bo byłby za długi i by wam się nie chciało oglądać. <laughs> Jeżeli odcinek się podobał, zostawcie oczywiście suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!